Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Szczera Panda. Jak widzieliście, można powiedzieć, że dzisiaj nie tylko jeden gość, ale dwójka gości, gości specjalnych, a mianowicie jest z nami Jacek Gałuszka, behawiorysta psów, można też powiedzieć kompozytor oraz autor książek, jeśli byśmy tak profesjonalnie cały opis przedstawiali.
Można, można.
Witam cię serdecznie.
Cześć, witam bardzo serdecznie.
Piesek nasz też chyba serdecznie wita, ale teraz obecnie widać, zajmuje się czymś innym, chyba musi trochę odpocząć. A nie jest? Popatrzysz do nas?
Frela. <laughs>
Także się z nami przywitał. Cześć, witam cię serdecznie. Przechodzimy do pierwszego elementu naszego odcinka, naszego, można powiedzieć, stałego już programu, więc chwila dla ciebie, kawał, opowieść, historia, coś dla ciebie.
Tak, będzie śląska opowieść, gdyż Frela jest Rottweilerem.
Słuchamy.
Pamiętam, wiele lat temu zadzwonił do mnie jakiś pan, znalazł też telefon w internecie i pyta mniej więcej tak: panie, ja że słyszał, żeś pan jest behawiorysta, ja mówię, no tak jestem, w czym mogę pomóc? Bo ja mam taki problem, mamy tu takiego Rottweilera byka, no w czterech hopa my go próbujemy chytać, nie możemy go zaszczepić, no weterynarz, no już tutaj godzinę za nim biego, nie możemy, panie, ratuj pan. No więc widzę, że facet jest w ogóle zdeterminowany, jakiś taki przerażony tą sytuacją. Mówię, zaraz, spokojnie, ma pan kiełbasę? No mam. Niech pan weźmie tą kiełbasę do ręki, pokaże pan tę kiełbasę psu, poprowadzi za tą kiełbasą tak do płotu, ale niech pan mu jej nie daje do jedzenia, tylko tak, żeby se wąchał i jak on będzie przy siatce, to weterynarz z drugiej strony niech podejdzie i zaszczepi tego psa. A on tak, a to o tym, że nie pomyślał. No dziękuję pan bardzo, proszę bardzo, nie? Mija może, nie wiem, pięć minut, może siedem. Też telefon od tego samego gościa. Mówi tak, panie! Ja mówię, o, coś się stało. Pan żeś nie jest behawiorysta. Pan żeś jest cudotwórca.
No, no to zaszczyt szczególny.
Także no, nie pomyślał o tym, żeby wziąć kawałek kiełbasy, nie?
<laughs> Mało cudotwórców dzisiaj na świecie.
Ale w czterech chłopa próbowali Rottweilera.
A się wydaje takie oczywiste.
No właśnie tak to bywa.
Nie dla psa kiełbasa się mówi przecież, nie? A jednak w tym przypadku się przydała.
Tak to bywa. No.
No to mamy odhaczone, historia no, z jajem. <laughs> Bardzo z jajem. Ale przechodzimy już do pierwszego takiego merytorycznego pytania, ale wydaje mi się, że od tego trzeba zacząć. Kim w ogóle jest behawiorysta?
A to, to jest taki, bym powiedział, psi psycholog. To znaczy, bardzo upraszczając, ale behawiorysta to jest osoba, która zajmuje się naprawianiem relacji pomiędzy psem i ludźmi, zajmuje się tym, żeby rozwiązać problemy z zachowaniem, no i pomóc człowiekowi i jego psu nawzajem się dogadać. Czyli to jest takie, bym powiedział, kiedyś myślałem, bo wiesz, ja prowadzę też kursy dla, dla behawiorystów, kiedyś myślałem, że to jest przede wszystkim praca z psem, ale słowo daję, to jest w dziewięćdziesięciu procentach praca z człowiekiem, który ma psa.
Mhm.
Więc ten pies tak naprawdę to jest najprostszy element tej układanki.
Dodatek.
No wiesz, taki bym powiedział, e, istotny, istotny, rzecz, rzecz, rzecz jasna, e, istotna, czy istotny osoba tej, tej, tej relacji, czy, czy część tej relacji, ale, ale tak naprawdę wszystko jest po stronie człowieka, nie?
<laughs>
Bo to on musi zmienić swoje nawyki. A to jest strasznie proste, wiesz? Zmiana nawyków to jest tak proste, jak powiedzenie komuś przestań palić. <laughs> No robiłem to setki razy, nie?
Myślisz aż tak? <laughs> To za chwilę do tego przejdziemy, ale idąc po kolei, to skąd w ogóle decyzja, żeby zostać behawiorystą?
To...
No i jaki jest proces? Czy trzeba tutaj jakąś szkołę skończyć, czy to jest raczej forma jakiegoś kursu? Jak to wygląda od strony praktycznej?
To znaczy, yy, tak, w tej chwili yy, naprawdę, żeby mieć yy, tak zwany papier, to sobie można to, wiesz, zrobić przez internet za kilkadziesiąt złotych.
Szczególnie w dzisiejszych czasach.
No problem.
Wszystko online. <laughs>
Tak, ale to nie wystarczy, żeby nauczyć się rozwiązywać problemy. Nie? I jest tych szkół w Polsce trochę, ale na przykład niektóre z nich wyłącznie zajmują się teorią, czyli uczestnicy takich kursów po prostu poznają teorię i piszą pracę. Ja się śmieję, że można być alergikiem na sierść i zostać behawiorystą, bo oni przez cały czas nie widzą żadnego psa. Nie? Więc no dokładnie.
Bez praktyki to mało co wychodzi.
I, i dlatego na przykład na tych kursach, które, które ja prowadzę, to tam zdecydowanie mamy praktykę. I to jest kurs, który jest równocześnie zaproszeniem dla takich ludzi mających trudne psy, że oni przyjeżdżają z tymi psami, tam nie dwadzieścia takich psów na przykład, i równocześnie przyjeżdżają studenci, którzy pod okiem doświadczonych już swoich kolegów, koleżanek mogą się uczyć też praktycznie rozwiązywać problemy. I, no i dzięki temu mogą odnosić sukces. Ale, ale taki kurs, tak na przykład u nas maksymalnie, czy w Wesołej Łapce, kurs trwa dwa lata. Nie? Ten y, Właściwie tak jak nie ma ustawy o na przykład zawodzie psychoterapeuty w Polsce, tak samo nie ma żadnej ustawy o zawodzie behawiorysty, także nie jest to zawód regulowany. Każdy sobie może zrobić <laughs> wizytówkę, że jest behawiorystą, no i coś tam dbać.
W sumie podobnie jest z dziennikarzami. Teraz każdy może być dziennikarzem, freelancerem.
Tak? O, to nie wiedziałem. A no freelancerem, no to wiesz, ale nie wiedziałem, że dziennikarz.
<laughs> Wiadomo, no, a freelancerami są też dziennikarzem.
Tak.
Pisać artykuły może praktycznie każdy.
No właśnie. Tak, i w radiu też.
To taka ciekawostka <laughs> przy okazji.
Tak, nie trzeba mieć karty mikrofonowej, czy, czy, czy kam, jak to kiedyś tam były, nie?
Kiedyś trzeba było mieć.
Były, tak, tak.
Tak samo speakerzy. Tak.
Musieli mieć, nie? Teraz nie. Teraz to jest nieregulowane, także każdy może być trenerem psów, każdy może być behawiorystą. No i trochę powiem ci tak, nie wiem, to tak może zabrzmi, jak mówię, dziadersko, ale są takie osoby, które no niestety psują ten, ten wizerunek behawiorysty. No bo że jeżeli człowiek ma problem, przychodzi do jednego, drugiego, trzeciego specjalisty, specjalisty i nie znajduje rozwiązania tego problemu, to każdy następny już jest traktowany jak oszust, nie?
Mhm.
No i to już jest pewien kłopot wtedy.
Łatwo się przejechać.
No.
A powiedz mi, tak jak się, jeśli już byśmy rozmawiali o tym, jak w praktyce wygląda e, twoja praca, no to czym ty właściwie się zajmujesz?
Mhm.
Dzwoni klient, dzwoni, e, można powiedzieć, pacjent, bo to, tak czasem też chyba ludzi trzeba nazwać, że oni potrzebują jakiegoś wsparcia w tym wszystkim.
Mm.
No i co ty wtedy robisz? Przyjeżdżasz, diagnozujesz i wdrażasz specjalne kroki? Jak ten proces wygląda właśnie praktycznie?
Okej. To, to różnie, tak?
<laughs> Wiele pytań zadałem w jednym pytaniu.
Bo to albo ja <laughs> tak właśnie postaram się to jakoś ogarnąć, więc tak.
<laughs>
Po pierwsze to różnie z tym bywa, bo raz to ja przyjeżdżam, raz to ktoś do mnie przyjeżdża.
Mhm.
Zależy, czy ten problem jest w domu, czy ten problem jest poza domem. Czasami wybieramy się na spacer. Idziemy sobie na spacer, żeby sprawdzić, jak ten pies na przykład reaguje na inne psy, bo to też może być jakiś problem. Albo pies ma kłopoty z zostawaniem samemu w domu. No to wtedy ja muszę przyjechać, zobaczyć, jak wygląda dom tego psa, jakie, jakie jest jego życie, jakie są poszczególne elementy jego dobrostanu, tak?
Mhm.
Czyli co on je, gdzie on śpi, jaki jest rytm jego życia w domu i tak dalej. Ile razy na spacer wychodzi, to też ma znaczenie. Potem, czy, czy ma taką tendencję na przykład kontrolowania wszystkiego, co ludzie robią, nie pozwala im nawet pójść do łazienki bez swojej asysty. Nie? Ale też może być tak, że na przykład pies dobrze się zachowuje w domu, a poza domem jest nie do wytrzymania. No i wtedy musimy zobaczyć tę reakcję na zewnątrz, oczywiście zachowując jakby podstawowe zasady bezpieczeństwa. I w zależności od tego, z czym mamy do czynienia, no to wprowadzamy jakieś tam postępowanie. I najczęściej to jest takie postępowanie, ja to nazywam prawo naczyń połączonych, wiesz, że załóżmy, jeżeli pies jest agresywny do innych psów, na, na smyczy załóżmy, a ja nauczę go chodzić na luźnej smyczy, to nagle tamten problem się rozwiąże, mimo że nad nim nie pracowaliśmy. Nie? Bo to jest jak naczynia połączone. Czyli na przykład zmieniam dietę psu, a znika problem z agresją. Albo zajmuję się właśnie nauką jakichś elementów posłuszeństwa i pies na tyle się uspokaja, że nie jest na przykład nadpobudliwy, nadreaktywny, potrafi się wyciszyć, mimo że nie pracujemy jakby bezpośrednio z tym zachowaniem. Bardzo lubię tą technikę, dlatego że ona jest najbardziej bezpieczna. Tak?
Mhm.
Bo ja nie, jakby w momencie, no, kiedy mam psa szalejącego na smyczy i ja zacznę coś robić, to ja mogę sam oberwać, tak? Czy właściciel.
A zdarzało się?
No pewnie, <laughs> no pewnie. No. A widziałeś kiedyś, nie wiem, kucharza, który by się nie poparzył, no, albo nie, nie, nie obciął nożem.
No, ciężko z tym, żeby takiego znaleźć.
No, no, no właśnie, także, wiesz, znaczy całe szczęście, no już od dłuższego czasu nie zaliczyłem <laughs> jakiegoś tam kontaktu z zębami psa, ale myślę, że wiesz, jakbym tak miał powiedzieć, kiedy to się działo, to, to zazwyczaj wtedy, kiedy ja wpadałem w jakąś rutynę.
<laughs>
Albo, albo wiesz, wydawało mi się, że no, to wszystko jest jasne, nie?
Mhm.
I wtedy wystarczy moment jakby takiego uśpienia czujności albo takiego przekonania, że o, wiem, wiem, nie? Zawsze była lekcja pokory. Zawsze. Także e, zawsze, wiesz, e, taka, może taki tip, taka rada do, dla, dla osób, które mają jakiś problem z psem, że wiesz co, żeby, żeby, że nadmiar, znaczy od nadmiaru ostrożności jeszcze nikt nie zginął. Czyli jeżeli jest jakiś problem, to umówcie się sami z sobą, że w taki sposób spróbujecie zabezpieczyć psa, żeby nigdy więcej nie doszło do takiej sytuacji.
Mhm.
Nie? A poza tą sytuacją robimy wszystko, pracujemy z psem, uczymy go, uspokajamy, zmieniamy tryb życia, tak żeby, żeby poczuł się bardziej komfortowo i wtedy najczęściej ten właściwy problem też się rozwiązuje.
Okej, a jakbyś miał określić może jeden, dwa, trzy, takie najtrudniejsze przypadki, to co by to było?
Znaczy, z mojej takiej, z mojego doświadczenia, wiesz co, miałem na przykład przez ponad pół roku, siedem osiem miesięcy w moim domu, w moim mieszkaniu przygarnąłem Golden Retrievera o imieniu Gringo, który siedem razy wracał z adopcji, ponieważ każdą rodzinę gryzł.
Mhm, tak.
I to tak po prostu mega. Duży pies, duży Golden Retriever. I on był rzeczywiście bardzo agresywny, zwłaszcza to była taka agresja tak zwana domowa, czyli on nie znosił jakiejkolwiek próby kontroli, a najczęściej takie mocne ataki zdarzały się w najmniej oczekiwanych momentach, czyli na przykład wtoczyła mu się piłeczka pod regał, ja chciałem mu wyjąć, a on to potraktował jako rywalizację o zasoby i poharatał mnie po prostu wtedy no, bardzo mocno, nie?
Mhm. Mhm.
Gdyby nie zegarek, który wtedy miałem, to prawdopodobnie miałbym zmiażdżoną rękę. <laughs> Zaniosłem zegarek do zegarmistrza w kawałkach i go wyklepał. To cudotwórca, tak?
O! <laughs>
Albo i, i później pracowałem z tym psem wiele razy będąc gryzionym. Naprawdę to, to yy, było w jakichś początkach mojej, mojej kariery, bo się tym zajmuję już od dwa tysiące drugiego roku, czyli kupę lat. Ale yy, w, wtedy to już miałem tak czasami do, dosyć, nie?
Mhm.
I, ale po tych miesiącach wreszcie znalazłem, już pies się fajnie wyprowadził, znalazłem mu fajny dom, tak pojechał do nauczyciela takiego pod Kielce i tutaj ślad mi się urwał, wiesz?
A.
Ale po ośmiu latach ten właściciel do mnie zadzwonił, pytając, czy, czy ja kojarzę takiego psa. No nie mógłbym nie kojarzyć, tak? To jest <laughs> po prostu taki, wiesz, pies, którego się nigdy w życiu nie zapomni. I on mi wtedy powiedział, że właśnie ten pies właśnie, właśnie umarł i chciał mi bardzo podziękować, bo to był cudowny towarzysz zabaw dla jego dzieci. Bawił się, miał tam inną jeszcze taką suczkę, też goldenkę, i przysłał mi zdjęcia, jak ten pies pływa w stawie, jak się bawi z dziećmi, jak biega szczęśliwy po łące, po prostu, no kurczę, ja się normalnie wzruszyłem wtedy bardzo. I powiem ci, nawet jak teraz sobie to przypominam, mówię, kurczę, warto było, wiesz, te osiem miesięcy ciężko pracować i żeby zobaczyć gdzieś tam w, za, za tyle lat, nie, tak, taki efekt. Więc to, to zawsze mi dodaje takiego, wiesz, takiej odwagi, chęci do działania, kiedy wydaje mi się, że nie damy rady nic zrobić, nie?
Czyli można powiedzieć, że wdzięczność innego człowieka jest dla ciebie najlepszą zapłatą i taką rzeczą, która cię napędza do dalszego działania.
Yy... Wiesz, znaczy wdzięczność no, na pewno, tak? Znaczy ja, ja po prostu się cieszę, jak mogę pomóc komuś prowadzić lepsze życie ze, ze swoim psem, ale też, wiesz co, mnie strasznie cieszy taka poprawa w ogóle życia psa. No bo pomyśl sobie tak, no masz psa, który jest problemowy, on się nie cieszy tym życiem, to co on ma z tego życia? Spacery na smyczy, nie, dookoła bloku i, i, i wstyd właściciela, który po prostu nie lubi tego psa, wstydzi się go, często tak jest, nie?
Mhm.
I nagle jak się uda to zmienić, to ten właściciel y, po prostu rozkwita, tak? Ma, pies ma więcej wolności, może biegać na przykład gdzieś sobie swobodnie, reaguje na przywołanie, reaguje na komendy, więc życie tego psa staje się też lepsze i to jest straszna frajda.
Okej. W sumie <clears throat> po części już mi odpowiedziałeś na to jedno pytanie, ale jakbym miał tak spytać już całkiem poprawnie, czy twoim zdaniem umiesz się już dogadać z każdym psem?
Mm.
Czyli wiesz, tak przysłowiowo, przysłowiowo podchodzisz z buta i tak, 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 schematyczne działanie, którego warto nie używać w twoim zawodzie.
Ha. Yy, nie. I wiesz co, to jest, to jest, to, to, to jest pytanie, które ma pewne założenie, że podchodzisz do, do psa i już od razu. Więc powiem ci tak, ja nie podchodzę do psów.
Mhm.
To dlaczego? Bo to, co my robimy z psami, czyli podchodzimy o jakiś śliczny, nie? To jest strasznie niegrzeczne w, w języku psów.
Mhm.
Nie? Może być też odebrane jako próba takiego ataku, przekroczenia przestrzeni bez zaproszenia. Natomiast jeśli widzę, że pies pokazuje mi jakieś przyjazne gesty, przyjazny, przy, przyjaźnie się zachowuje, to proszę bardzo, to ja wtedy pozwalam psu podejść, pozwalam mu się powąchać, staram się to robić nieofensywnie, ale y, często, zwłaszcza na tych kursach, które prowadzę dla trudnych psów, to jest taki kurs Super Pies, to tak jest taki, taka część ewaluacja, czyli my oceniamy, na czym polega problem. I często mi się tak zdarza, że jakby odgadnięcie tego problemu, problemu lub problemu zajmuje mi bardzo mało czasu. To jest kwestia dosłownie kilkudziesięciu sekund, a później kilkanaście minut zajmuje mi wyjaśnienie tego właścicielowi.
Mhm.
Nie? To jest tak, że psy są, one są tak szczere, właśnie one nic nie kombinują, one nic nie udają, one nie zrobią niczego, żeby zadowolić czy jakby udawać. Tak jak im czegoś nie lubią, to nie lubią. Nie? Jak lubią, to lubią. Po prostu jest A, A, B, B, prostolinijne.
Prostolinijne. <laughs>
To są cudowne, ja za to je strasznie lubię. I jeżeli nauczysz się czytać tą mowę ciała i intencje psów, to zdecydowanie łatwiej jest, jest taki jakby dowiedzieć, odczytać, co ten pies chce przekazać, tak?
Mhm.
Swoją mową ciała, swoim zachowaniem, czasami również tym co, zachowaniem, które wydaje się problemowe, nie?
No właśnie, od razu chciałbym przejść do tych znaków, bo wielu z nas posiada psy, ale po, nawet po wielu latach nie jesteśmy w stanie odczytać nawet najprostszych znaków.
No.
Powiedz mi, jakich właśnie warto się nauczyć, no i jak one wyglądają w praktyce, co możemy wyczytać od psa?
Mm. Więc tak, to oczywiście mamy kilka takich rzeczy, które są absolutnie, bym powiedział, grube i każdy może się tego nauczyć, ale później to już są subtelności. To jest tak samo jak z nauką języka y, obcego, prawda? Na początku budujemy zdania proste, a na, powiedzmy, no, budowanie jakiejś tam poezji czy coś przyjdzie czas. Także, no, więc z takich naj, najważniejszych rzeczy pies, który, większość psów zachowuje się defensywnie, czyli raczej woli uniknąć niechcianego kontaktu i robi wiele, żeby tego kontaktu uniknąć. I teraz, jeżeli pies, widzimy, że obniża ogon, to nawet jeżeli nim macha nisko, to on najprawdopodobniej nie chce kontaktu. Zwłaszcza to mówimy o obcym psie, bo nie, nie mówimy o swoim.
Mhm.
Teraz psy prezentują cały szereg różnych takich sygnałów tak zwanych uspokajających. Najprostsze, odwracanie wzroku, dlatego jest trudno zrobić psu zdjęcie na wprost, bo on widzi, że się wpatrujesz w niego, więc odwraca wzrok, prawda?
Mhm.
I tak samo jak i jakiś pies lub człowiek się wpatruje intensywnie w drugiego psa, to to jest niegrzeczne, więc pies stara się załagodzić tę sytuację, odwraca wzrok. Bardzo częsty sygnał.
Mhm.
Sygnał ziewania, oblizywania się, odwracania się bokiem, spowalniania ruchów, chodzenia po łuku. Nie? Czyli wszystko to, co służy takiemu przerwaniu kontaktu, pokazuje, że pies czuje pewien dyskomfort i wolałby taką sytuację zakończyć. Czy tak, ziewanie jest jednym z pierwszych w ogóle sygnałów, to szczeniaki już robią, które są ślepe i głuche.
To ziewanie mnie zaskoczyło.
<clears throat> One też ziewają. To jest pierwszy sygnał dyskomfortu. A na przykład jak idziesz z psem na smyczy i on chce uniknąć konfrontacji z drugim psem, to on bardzo często będzie starał się przejść tak po łuku, a nawet znaleźć się z drugiej strony swojego właściciela.
To akurat zauważyłem.
A widzisz, żeby ten właściciel odgradzał go od tego drugiego psa.
Mhm.
I to jest też sygnał uspokajający, nie? Czyli mówimy, pies się czuje niekomfortowo w tej sytuacji. I druga grupa rzadszych sygnałów to są sygnały afiliacyjne, czyli takie pokazujące chęć zbliżenia się, zaproszenie do zabawy. No i to jest uginanie przednich łap, wysoko machanie ogonkiem, czasami taka wokalizacja, dyszenie, szeroko otwarte oczka.
Aha.
I taki pies zaprasza do zabawy, taki pies się cieszy i jest, mięśnie ma rozluźnione, więc możemy powiedzieć, że ten pies zdecydowanie chce nawiązać jakiś kontakt, nie?
Okej, o behawiorystyce i o twoim zawodzie, twojej pasji, o twoim hobby, bo to jest chyba wszystko w jednym. <laughs> Moglibyśmy rozmawiać godzinami, ale tutaj poruszyliśmy takie chyba najbardziej popularne tematy, takie, które mogą się nam wszystkim przydać w życiu.
Tak jest. Tak jest.
A jeśli chcecie więcej, dużo, dużo więcej dowiedzieć się właśnie o samej pracy Jacka, o tym, jak pracować z psami, jak je do siebie zbliżać, a nie oddalać, bo chyba wszystkim nam o to chodzi, to już wam Jacek powie dokładnie, gdzie można wpadać i gdzie pooglądać takie treści.
Aha, to znaczy jeśli chodzi o działalność online, tak, czyli zapraszam Was bardzo serdecznie w każdą środę na godzinę dwudziestą na fan, fanpage Wesołej Łapki, czyli Wesoła Łapka.
Tutaj mamy logo. <laughs>
Tak, mam, mam logo. To jest moja szkoła, którą założyłem, w której pracujemy z kilkunastoma trenerami, więc w całej Polsce, a ja prowadzę regularnie w środę o dwudziestej live'y i mam też swój kanał na YouTubie, który, który ma w tej, słuchajcie, tam jest tych filmów kilkaset, bo ja go prowadzę od dwa tysiące siódmego roku.
Podlinkujemy.
I to jest, tak, tak, ja patrzę na te pierwsze filmy, to aż nie, trudno mi siebie poznać, ale bardziej to traktuję jako taką kronikę różnych ciekawych przypadków, więc oczywiście zapraszam serdecznie.
Szmat czasu. Okej, już tak całkiem na zakończenie, bo teraz mi jeszcze przyszło szybko do głowy takie pytanko. E, ile w skali roku masz takich, można powiedzieć, interwencji wobec psów i ich posiadaczy?
Oh.
Jakbyś miał tylko tak liczbowo to przedstawić.
Wiesz co, to tak, to jest, bym powiedział, kilka w skali tygodnia, więc jeżeli byśmy to na rok, to nie wiem.
Mhm. Dużo, bardzo dużo. <laughs> Czyli jest dużo interwencji.
<laughs> To dużo.
No to cóż, ja Ci jeszcze raz, raz jeszcze dziękuję za możliwość porozmawiania naszemu, tak, pieskowi też dziękujemy.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie w ogóle nas z Frelką.
Frelka, można się już powoli zbudzić, już chyba porozmawialiśmy, może się jeszcze pożegnasz z naszymi widzami na zakończenie.
Zanudziliśmy ją. <laughs> Frela, chodź tu. No chodź, dzidzio. Nie, bo ona... masz strasznie wygodną tę kanapę z tyłu.
Chyba tak. Zresztą Frelkę widzieliście już na początku, nie będziemy już jej przeszkadzać, niech sobie jeszcze chwilę odpocznie. Dzięki Wam bardzo za uwagę, no i tradycyjnie widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale Szczera Panda. Cześć, do zobaczenia.